Walter Novotny był niemieckim asem myśliwskim latającym w pułku Jagdgeschwader pięćdziesiąt cztery Grünherz. Przypisuje mu się uzyskanie dwustu pięćdziesięciu ośmiu zestrzeleń w czterystu czterdziestu dwóch misjach bojowych. dwieście pięćdziesiąt pięć zwycięstw odniósł na froncie wschodnim, początkowo latając na Messerschmitcie B F sto dziewięć i odnosząc umiarkowane sukcesy. Ale gdy w styczniu czterdziestego trzeciego przesiadł się na Focke Wulfa sto dziewięćdziesiąt, jego tygodniowa średnia zwycięstw przekraczała często dwa zestrzelenia dziennie. pierwszego lutego czterdziestego trzeciego Novotny stanął na czele niewielkiego zespołu znanego jako Teufelskette, diabelskie statko, który zanotował podczas wojny łącznie pięćset dwadzieścia cztery zwycięstwa, stając się tym samym najskuteczniejszą taką grupą w Luftwaffe. Ostatnie zwycięstwo Walter Novotny odniósł nad trzecią Rzeszą w samolocie odrzutowym Messerschmitt Me dwieście sześćdziesiąt dwa. ósmego listopada czterdziestego czwartego roku w wieku dwudziestu trzech lat został zestrzelony przez amerykańską osłonę wyprawy bombowej, w trakcie której sam zestrzelił bombowiec Liberator i myśliwskiego Mustanga. Tank Hunter, obserwuj po więcej wojennych historii.